Zmontować, młotek nie zdążył zmontować, dawajcie. Tego młotka, wszyscy na młotka, on jest na dziko. Kill szedł, tego 4-1 heal.
Heal. Bloodsin is heal. Napierdalać go.
Kill padł.
Dobra, bijcie kolejnego. I mopki w międzyczasie. Lejcie to wszystko.
Tanka
Ja mam takie ściny, że nawet nie wiem, co się dzieje.
No też mam.
Cały czas mam zwiechy.
O kurde, co jest?
Dobra, padł.
Ostatni młodek bije się.
Wchodzą, wchodzą jeszcze.
Wchodzą.
Chodzą raz.
Nie wiem, bo nie widzę, co się. Padajcie, nie padajcie, walczcie.
Mhm.
Łapie.
Oznacz heala, jak możesz.
Wiesz, nie mają heala. Nie,
Mają na turkę, mają na turkę, mają na turkę, na powiększenie, na powiększenie.
Leży jeden. Na turkach nie odleczy. Pryzmę, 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 pryzmę.
Wilkołak leży już prawie.
Wilkołaka dobijcie.
Na pryzmę?
Leży.
Złapałem.
Wilkołak leży.
Pryzmę do. Teraz
Pryzma martwa cała.
leży. Z tyłu tego leci.
Mam 3 sekundy do butów.
Dwie sekundy buty.
4. 3, 2, 1.
Trzymajcie, łapcie go.
Ja mam za 2 sekundy łapanie.
Zastunuj go czymś. Dobra, leży. Wracać lutować
Dobra, wracajcie.
I zbierać wszystko.
Strefami proszę zbierać.
I aha, zróbmy taką jedną rzecz, bo problem pod Merlinem był, że zbieraliśmy wszystko i było w chuj do zwożenia.